No to co? Sandecja oficjalnie w Ekstraklasie, Kluczbork oficjalnie w drugiej lidze, a na resztę rozstrzygnięć musimy poczekać. Nie zmienia to faktu, że wjeżdżamy na ostatnią prostą. Krzysztof Budka, zapraszam na kolejny odcinek Pierwszoligowca. Zaczynamy! Komplet zwycięstw u siebie w tej rundzie, do tego wygrane w Suwałkach, Chojnicach i Katowicach. To nie przypadek, że Sandecja zameldowała się w Ekstraklasie. By stało się to już po tej kolejce, trzeba było spełnić kilka warunków. I zostały one spełnione. A kropkę nad i zespół Radosława Mroczkowskiego postawił, wygrywając ze Zniczem. Kto obok Sandecji? Największe szanse ma Zagłębie. Milowy krok zrobiło w Suwałkach, wygrywając 3-0 z Wigrami.
No zacznę od tego, że uważam, że zagraliśmy najlepszy mecz w tej rundzie. No i w sumie na tym można było skończyć, bo naprawdę dzisiaj wszystko funkcjonowało tak, jak powinno.
Pamiętacie burjackiego szamana? Zadziałał. Z opóźnieniem, ale jednak. Chojniczanka wygrała mecz ostatniej szansy w Grudziądzu dzięki bramce Pawła Zawistowskiego i znów liczy się w walce o awans. A Artur Derbin? Ten to jest gość. Pojechał po meczu Freddie Mercury.
Jak spojrzymy teraz na tabelę, to naprawdę, naprawdę ta liga teraz na finiszu tych rozgrywek zrobi się bardzo ciekawa, więc show must go on.
Swoje show odstawił w Bytowie trener Chrobrego Ireneusz Mamrot. Ale się nie dziwimy, trzecia porażka z rzędu, do tego fatalne sędziowanie, też byśmy wyszli z siebie.
Natomiast uważam, że ten, jeszcze raz powiem, ten pan nie powinien tutaj sędziować w takim meczu, bo to go zdecydowanie przerosło. Przepraszam, że opuszczę konferencję, robię to pierwszy raz w życiu, ale po prostu nie chcę powiedzieć dwa zdania za dużo, bo nie, już zapłaciłem gdzieś tam kiedyś karę, nie chcę gdzieś tam narobić sobie kłopotów, więc na tym komentarz zakończę. Jeszcze raz gratulacje tutaj dla Was i dla Adriana. Dziękuję bardzo.
Rozgadał się za to Adrian Stawski. Cóż, Drutex Bytovia wygrała po raz pierwszy od listopada i wróciła do świata żywych. Pytanie tylko, na jak długo?
Kto nie siedzi w tej piłce, to nie wie, jaka to jest presja, jaka presja na nas była, że to może być nasz koniec po dzisiejszym meczu. Jeśli byśmy tego meczu nie wygrali, a tak przedłużyło się nasze życie. Zostały 3 mecze i te 3 mecze trzeba wygrać. Jeszcze nas nie pogrzebali, jeszcze nas nie zakopali.
A co tam w Katowicach? Gieksa liczy już chyba tylko na królową nauk, czyli matematykę. No ale jeśli przegrywa się najpierw z Sandecją, a potem w Zabrzu z Górnikiem, to na co ma się liczyć? Miedź też stawia na królową nauk. Ale tu, na miejscu kibiców z Legnicy, wielkich nadziei mimo wszystko byśmy sobie nie robili.
Zobaczymy, co się stanie w najbliższych meczach. Jedno jest pewne. Jeżeli, a na pewno jest taka szansa, nie tylko dla nas, chcemy jeszcze myśleć o happy endzie na koniec sezonu, to musimy te ostatnie trzy mecze wygrać.
A tak wyglądała radość po meczu w Legnicy. Tyle, że cieszyła się nie Miedź, ale Stal. Nic dziwnego, na 3 kolejki przed końcem Zbigniew Smółka i jego drużyna zapewnili sobie utrzymanie. Coś, co przed przyjściem Smółki do Mielca wydawało się nierealne. Gratulacje.
Od dzisiaj jesteśmy szczęśliwi, bo utrzymaliśmy się w tej ciężkiej lidze. Byliśmy w bardzo trudnej sytuacji. Wielki szacunek dla moich zawodników i mam nadzieję, że to, co powiedziałem ostatnio, fajna drużyna się tworzy i krok po kroku będziemy rozgrywali podobne mecze, może jeszcze lepsze, bo naprawdę uważam, że w naszym wykonaniu to było dobre, dobre spotkanie. Dziękuję.
Na koniec żegnamy dzielny Kluczbork. 1-2 ze Stomilem oznacza definitywny spadek do drugiej ligi. Żegnamy, ale i mówimy do zobaczenia. Oby już za rok. Jeden klub z Opolszczyzny opuszcza pierwszą ligę, drugi do niej dołącza. Odra Opole to pierwszy znany beniaminek, który w przyszłym sezonie zagra na zapleczu Ekstraklasy. Gratulujemy i witamy na pokładzie. No to jeszcze rzut oka na pierwszoligową tabelę po 31. kolejce. I jak zwykle meldunek z naszej Vita Sport Fantasy Pierwsza Liga. Trwa zacięta rywalizacja w klasyfikacji generalnej i na 3 kolejki przed końcem prowadzi Sosnowiec Team. Na dziś to wszystko. Czekamy na kolejne emocje w weekend, a w przyszłym tygodniu widzimy się w kolejnym odcinku Pierwszoligowca. Do zobaczenia. A teraz łapa w górę i dawaj suba.